Bielsko-Biała z lotu ptaka. W pierwszym odcinku z cyklu Bielsko-Biała z lotu ptaka zabieramy Państwa na podniebną wycieczkę w rejon Łysej Góry w Mikuszowicach Krakowskich, gdzie w latach 60. z inicjatywy Zarządu Głównego Związku Zawodowego Hutników w Polsce i Zjednoczenia Hutnictwa Żelaza i Stali w Katowicach powstał gmach Państwowego Sanatorium Gruźlicy i Chorób Płuc Stalownik. Wykonawcą imponującego i nowoczesnego budynku było Hutnicze Przedsiębiorstwo Remontowe, a w myśl panującej w PRL-u zasady był darem hutników dla służby zdrowia. 5 listopada 1967 roku odbyło się uroczyste otwarcie sanatorium, które specjalizowało się w leczeniu płuc u osób dorosłych. Oczywiście w pierwszej kolejności korzystać z zakładu mogli pracownicy hutnictwa i członkowie ich rodzin. Sanatorium dysponowało 320 łóżkami. W południowej części dziesięciopiętrowego wieżowca rozmieszczono trzyosobowe, komfortowe na ówczesne czasy pokoje dla chorych. Poza oddziałami gruźlicy, pulmonologicznym, internistycznym i chirurgicznym z dwoma salami operacyjnymi, sanatorium dysponowało pracownią RTG, fizjopatologiczną, fizykoterapii, gabinetem dentystycznym, ginekologicznym, okulistycznym, laryngologicznym oraz salą kinezyterapii, zespołami pomieszczeń apteki i laboratoriami bakteriologii, biochemii i hematologii. Sanatorium dysponowało także licznymi pomieszczeniami wypoczynkowo-rozrywkowymi, jak kawiarnia, sala widowiskowo-kinowa z ekranem panoramicznym, czytelnia, biblioteka oraz pomieszczenia terapii zajęciowej dla chorych. W 1982 roku obiekt uzyskał status specjalistycznego szpitala miejskiego Stalownik. Po wybudowaniu w 1997 roku szpitala wojewódzkiego rozpoczęto stopniowe przenoszenie do niego oddziałów ze Stalownika. W 2001 roku szpital Stalownik został ostatecznie zamknięty. Od tego czasu postępowała degradacja obiektu. Nadzieję, natchnięcie życia oraz zmianę przeznaczenia wieżowca przyniosła transakcja z 2005 roku, kiedy to Śląski Urząd Marszałkowski sprzedał obiekt prywatnemu inwestorowi za ponad 2 miliony złotych. Nowy właściciel od razu przystąpił do prac wyburzeniowych i na tym zakończył swoją działalność w tym miejscu. Obecnie po dużym kompleksie pozostał już tylko główny budynek szpitala i komin szpitalnej kotłowni.
Trudno powiedzieć, jaki los czeka to miejsce. Jedni widzą tam luksusowy hotel, inni natomiast są zdania, że wieżowiec należy zrównać z ziemią. Jedno jest pewne. Stalownik, podobnie jak zburzony kilkanaście lat temu szkieletor FSM-u, na stałe wpisał się w historię Bielska-Białej.